Niebogłos. Prosto w górę. Wystrzał. Kilka słów. Jakieś pytanie. Nie nazwałabym tego modlitwą. To rakieta. Pytasz, co się dzieje, gdy kończy się paliwo. Właśnie wtedy spada niebogłos świetlisty.
Cieszę się, że tu jesteście. Zatem dzień dobry, dobry wieczór, gdziekolwiek i kiedykolwiek zechcielibyście mnie słuchać. W swojej sopockiej pracowni wita wszystkich Piotr Wiktor Lorkowski. Jednym ze swoich wierszy przywitała się już z wami i ze mną bohaterka dzisiejszej audycji Marta Tomczyk-Maryon. Nowy poetycki głos w sto trzydziestym czwartym odcinku pierwszego polskiego podcastu o poezji Nadmorze. W centrum naszego zainteresowania staną dzisiaj wiersze z tomu Niebogłos wydanego przez Fundację Kultury Afront z Bukowna jeszcze w zeszłym roku. Teraz będzie obowiązkowa mewia czołówka, a potem do rzeczy. Poezja to jeden z obszarów działalności literackiej Marty Tomczyk-Maryon, która dała się poznać między innymi jako autorka prozy kryminalnej oraz biografistka Stanisława Wyspiańskiego. Jest także blogerką zajmującą się tematyką literatury dziecięcej, a jej blog nosi tytuł Trolle i Misie. Link do niego można znaleźć wśród notatek do tego odcinka. Jeszcze dodam, że od czternastu lat poetka mieszka w Oslo. Dla jej wierszy, dla jej poetyckiego świata i poetyckiego widzenia nie pozostaje to bez znaczenia. Jako poetka Marta Tomczyk-Maryon debiutowała w roku dwa tysiące szesnastym tomikiem sto par bytów. Teraz mamy Niebogłos, gdzie dominuje wątek godzenia się z porządkiem rzeczy widzialnych i niewidzialnych, z rzeczami widzialnymi, z dotykalnymi, z często z dojmującymi sytuacjami, takimi jak choroba w rodzinie czy śmierć. Poetka próbuje się uporać lub wydobyć z nich ważne dla siebie znaczenia. Ku rzeczom niewidzialnym sięga swoimi wierszami podobnymi do aktów strzelistych, bo jeśli na przykład wczytamy się w wiersz tytułowy albo w tekst zatytułowany krótko P, P z kropką, Wiersz ten kojarzy się z nawróceniem świętego Pawła. Można powiedzieć, że jest to także poezja dyskretnie religijna, a po przeczytaniu tekstów zatytułowanych Laudate lub Żyję w Twojej jasności, łatwo dojść do wniosku, że jest to poezja także duchowo mądra. Do tego jest to poezja pełna skupionej uwagi, w takiej koncentracji, właśnie w skupieniu, opisująca skandynawskie krajobrazy w krótkich, impresyjnych wierszach zbliżonych swoją atmosferą do klasycznych haiku. A kiedy poetka rozwija już swój tekst, swój wiersz w historię lub dłuższą refleksję, i tutaj polecałbym moim słuchaczom wiersze Wikingowie lub Mamuty Salwatora, wtedy czujemy, że autorka dba o dyscyplinę słowa, dba o przejrzystość poetyki. Zdarzają się jej także gry yy, międzyjęzykowe, gry polsko-norweskie, jak wiersz Forwandlingen, którego tytuł odsyła do Przemiany, czyli do słynnego opowiadania Franza Kafki. Chociaż poetka potrafi także poruszyć rozmachem wyobraźni, potrafi zaskoczyć metaforami, co z kolei mamy w wierszu dwanaście nocy. Dlatego też nieco melancholijny niebogłos poleciłbym każdemu, kto szuka poezji otwartej na czytelnika, poezji skrojonej na miarę czytelniczej wyobraźni i nie na ostatnim miejscu na miarę emocjonalności. Bo te wiersze, ten tom, ta poetka ma emocje na swoim miejscu i bynajmniej z tych wierszy nie wieje skandynawskim chłodem. A teraz już oddajmy głos poetce.
Pan M znajduje na plaży damski but marki Franco Martini. W środku lipca na Korsyce, szczegóły w gruncie rzeczy nieistotne, pan M znajduje damski but. Drżącą ręką otrzepuje go z piasku i rozwija myśl o nodze, która go nosiła, a także o pozostałej części, czyli kobiecie. Jak wyglądała? Była anemiczną blondynką, ognistą brunetką z dużym biustem. Nieskrępowana wyobraźnia pana M przeżywa prawdziwe wzwody. W jakich okolicznościach utraciła but? Czy było to zabójstwo na tle romansowym? Szampan, pocałunek, zazdrość, jedwabny szal, księżyc, łódź, a może trywialne znudzenie nie kochankiem, kochanką, lecz samym butem, który pewnego dnia okazał się tak dalece zbędny, że trafił do kosza przy plaży. Cokolwiek to było, Pan M nie zazna już spokoju. Jakże trudno uwolnić się od niebezpiecznych pragnień tworzenia cudzych historii. Forwandlingen. Poranna podróż metrem mogłaby być nudna, ale po pierwsze, mijam dom pogrzebowy w kolorze różowym. To jest dopiero nadzieja. Po drugie, naprzeciwko mnie siadają dwie nastoletnie topielice. Głowę bym dała, że jeszcze parę godzin temu leżały na dnie Oslofjorden. Po trzecie, widzę, że w Nationaltheatre grają Forwandlingen Franza Kafki. To wszystko napełnia mnie wielką, majestatyczną nadzieją, że rzeczy i ludzie nie są takimi, jak sobie się zdają, a słowa i kolory są również w moim władaniu. Właściwa rola. W przedszkolu wszystkie dziewczynki marzą o tym, aby zagrać księżniczkę. Po latach zdają sobie sprawę, że nie było o co zabiegać. Zbyt późno przekonują się, że należało wziąć rolę czarownicy i jeszcze pięknie za nią podziękować. Przeglądanie. Tańczyłam z ludźmi, którzy mają serca na wyciągnięcie ręki. Śpiewaliśmy jednym głosem. Robiłam zdjęcia, aby to, co zapamiętane, było zapamiętane. Wtedy zauważyłam tego chłopca na wózku, z twarzą w przebrzydłym grymasie, gębą, nad którą nie można zapanować. Odwróciłam obiektyw. Uciekłam do światła. Ktoś grał na gitarze, dziewczyna w białym kapeluszu śpiewała. W autobusie przeglądałam zdjęcia, aby to, co zapamiętane, było zapamiętane. Gdy skończyłam, spojrzałam za okno. Na jezdni leżała martwa wiewiórka. Śmierć na wyciągnięcie ręki. Radość jak piołun. W każdym życiu przegląda się śmierć, pomyślałam. Na następnym przystanku przyszło sprostowanie. W każdej śmierci przegląda się życie. Łóżko. W łóżku biała pościel. W łóżku ciotka. W łóżku kuzynka. Ciotka wychudzona, kuzynka wygrubiona. Moja matka biega po trójkącie. Łóżko, kuchnia, łazienka. Przynosi zupę, wynosi mocz.
Staję na środku pokoju i mówię, może zmierzę wam gorączkę. Dlaczego nie? Odpowiada wesoło kuzynka. Mnie nie musisz, mruczy babcia, która leży zawinięta w folię. I tak się bawimy w lekarza, a wszystkie raki i śmierci siedzą jak trusie, zadziwione, że można je traktować tak lekko. Onkologia. Błyszczące jak kolano, przystrojone w pożółkły papier, z ustami jak czółno na niepewnym morzu, o ciałach wystawionych na dożylne tortury. Przychodzą tu co tydzień, aby jaśnieć swoją pięknością. Pieśń matek. Nasi synowie mają jasne twarze i lśniące oczy. Ich ciała są jak miecze okryte jedwabiem. Mężczyźni, którzy ich spłodzili, odeszli, aby polować i szukać nowych kobiet. Dla nas to nie ma znaczenia, skoro miłość zajęła miejsce miłości. Rozpaliłyśmy ogień na brzegu lasu, uczymy naszych synów pieśni, zanim odejdą w stronę poplątanej gęstwiny. Pochwała bezsilności. Na wszelki wypadek bądź bezsilny, bezsilna wobec syna, córki. Uznaj, że ma prawo być nieszczęśliwy, nieszczęśliwa. Również bez ciebie. Nie dawaj mu do zabawy lalki, która jest w tobie. Usiądź ze swoim trzydziestoletnim synem, wypij wódkę, zapal jointa, chociaż nigdy tego nie robisz. Mów możliwie mało. Czas dorosnąć. Kosy. Koty na Asklepiejonie, znacznie ciekawsze niż ruiny, dostaniesz we wszystkich kolorach i rozmiarach. Większość przeraźliwie chuda i żądna głaskania. Kocięta kręcą się wokół matek. Robią wszystko na raz i na dwa. Usiłują wdrapać się na drzewo i nie spaść. Ale to rzadko się udaje, bo łapy są aż cztery, a ogon syczy jak wąż. Koty w tawernie wysiadują na murkach przed wybranym stolikiem. Nie są nachalne. Ich wzrok pozostawia pewną dozę wolności. Możesz zjeść ten kawałek wieprzowiny, jeśli naprawdę musisz. Są i takie, które tylko się przechadzają, nie proszą o nic. Te dostają wszystko.
Żółw. Tylne łapki i ogon ślizgają się po parkiecie. Skorupa postukuje. Gdy zamkniesz oczy, zobaczysz dziadka o lasce. Mamuty z Salwatora. W Krakowie, przy ulicy Hoffmana, znaleziono szczątki mamutów. Jak zapewniają paleontolodzy, mamuty zginęły śmiercią gwałtowną. W jednej kości tkwił oszczep, co jest niezbitym dowodem tego, że ludzie od początku wykazywali zabójczą inteligencję. Żal mi mamutów z Salwatora, ale prawda najprawdziwsza jest taka, że gdyby moi przodkowie nie zabijali, mogłabym się nie narodzić. Przypuszczalnie nie byłoby również Hoffmana, który choć wzmiankowany tylko raz, ma duże znaczenie dla kultury, która niezaprzeczalnie została wzniesiona na kościach.
Dziękuję Marcie Tomczyk-Maryon za nagranie wierszy. Jeśli jesteście zainteresowani przedłużeniem znajomości z jej poezją, z jej twórczością, tutaj możecie zawsze skorzystać z linków, które umieszczam pod audycją, a w tych linkach możecie znaleźć również informacje ułatwiające zakup jej najnowszej książki. I wracam teraz do naszej zagadki sprzed dwóch odcinków. Odgłos, który słyszeliście przed chwilą, jest jak najbardziej nadmorski. Wydaje go nasza bałtycka foka szara, zwana przez specjalistów szarytką morską. Zwykle kojarzy się ją z Helem, ale jeśli chcielibyście zobaczyć ją w stanie dzikim, wówczas warto byłoby udać się w okolice Świbna, gdzie foki te żyją sobie na specjalnej wysepce, rzecz jasna pod opieką przyrodników, a przyrodnicy, opiekunowie tego miejsca udostępniają nawet lunetę, przez które foki można obserwować. Z daleka wyglądają przepięknie, sam widziałem, ale już próba pogłaskania fok zupełnie nie wchodzi w grę, bo są one dosyć niebezpiecznymi drapieżnikami. Tym jednak, którzy bez głaskania obyć się nie mogą, poleciłbym pomniczek foki. Pomniczek ten znajduje się w Oliwskim Zoo. Ma rozmiary niedużego foczątka. Foczka jest bardzo wdzięcznie odlana w brązie i dostępna na wyciągnięcie ręki. Możecie ją zobaczyć na facebookowym profilu Nadmorza. A co w kolejnym odcinku? Prawdopodobnie nie opuścimy jeszcze północy, bo prezentację swoich wierszy z tomu Zwierzę zapowiedział poeta i polarnik Leszek Nord. Dziękuję wszystkim za czas, za uwagę poświęconą temu odcinkowi Nadmorza i przesyłam mnóstwo najlepszych, serdecznych myśli dla wszystkich, którzy mnie słuchają z Sopotu, z nad polskiego morza, czerwcowym, chłodno-deszczowym wieczorem mówił do Was Piotr Wiktor Lorkowski.